Jeszcze wójt.
Oj, przepraszam. <laughs> Przepraszam bardzo, pominąłem się. Informacja pana wójta odnośnie analizy oświadczeń majątkowych. Proszę pana wójta o przedłożenie.
Proszę Państwa, ja bardzo krótko. Obowiązek złożenia oświadczeń majątkowych mieli kierownicy jednostek organizacyjnych, z Urzędu Gminy więc zastępca, skarbnik, sekretarz, dyrektorzy szkół, kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jarocinie oraz pani Alicja Grzybowska, w związku z tym, że wydaje decyzje administracyjne w imieniu wójta, oraz pan prezes Gminnego Zakładu Komunalnego Janusz Siembida. W związku z powołaniem na stanowiska kierowników jednostek organizacyjnych, więc tutaj pani Małgorzata Pełka, która została dyrektorem w szkole w Domostawie, pan Maziarz, który został dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury, pani Jolanta Rzekęć, która przez pewien czas była pełniącą obowiązki dyrektora Gminnego Ośrodka, pani Kamila Strykowska-Momot, w związku z tym, że została dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury. W związku z odwołaniem ze stanowisk też musieli złożyć oświadczenie majątkowe pani Ewa Szwedo, dyrektor z Domostawy, pani Karolina Kutyła, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, pani Krystyna Grząśko, dyrektor szkoły w Szyperkach, pan Radosław Maziarz i pani Jolanta Rzekęć. Wszystkie osoby złożyły te oświadczenia majątkowe w wymaganej formie i w ustawowym terminie. Przesłaliśmy je do Urzędu Skarbowego, właściwie ze względu na miejsce zamieszkania, a więc najwięcej to do Niska. Oświadczenie pani sekretarz do Stalowej Woli, oświadczenie pani dyrektor do Boxtilu, do Janowa Lubelskiego. Do chwili obecnej nie mamy żadnych informacji właśnie z oceny tych oświadczeń majątkowych przez naczelników Urzędów Skarbowych w Nisku, Stalowej Woli i Janowie Lubelskim. Dziękuję.
Dziękuję panu wójtowi. No już zgodnie z porządkiem przystąpimy do następnego punktu. Informacja, sprawozdanie z działalności oświaty z terenu gminy Jarocin za rok szkolny 2018-2019. W pierwszej kolejności informacja Państwowej Szkoły Podstawowej Jarocin. Państwo radni macie tutaj Wszystkie informacje, które były omawiane na Komisji Oświaty Gospodarczej.
Przepraszam, ale sprawozdanie z realizacji,
Czy proszę, czy są...
czy te informacje, które są tu przedstawione, zawierają się wszystkie w sprawozdaniu z realizacji zadań oświatowych? Jeżeli tak, to tylko to przedstawić.
Tak, to było, jeśli są, to są w konkursach nagrody różne, jest kilka tych informacji. Informacja z szkoły podstawowej Domostawa. Jeśli Państwo radni, czy może nie ma tutaj dyrektorów szkół?
Nie mamy dzisiaj.
Nie ma. Proszę? Nie ma. Czy Pani sekretarz udzieli tutaj nam informacji dotyczących?
Mogę pokrótce przedstawić.
Pokrótce właśnie.
Tak.
No, konkursy, nagrody są, wszystko jest na buklecie sesji, proszę. No ale dla gości. Tak, to proszę.
A więc tak, stan organizacyjny szkół, dla których organem prowadzącym jest gmina Jarocin, według stanu na wrzesień 2018 roku przedstawia się następująco. W szkole podstawowej w Domostawie kształciło się 106 uczniów, z tego 75 w szkole podstawowej i 31 w oddziale przedszkolnym. W publicznej szkole podstawowej w Jarocinie kształciło się 270 uczniów, z tego 156 w szkole podstawowej, 72 w oddziałach przedszkolnych i 42w gimnazjum. W okresie objętym sprawozdaniem łącznie kształciło się 231 uczniów w szkołach podstawowych i 103 wychowanków w klasach 0, w 24 oddziałach. W szkole podstawowej w Domostawie mieliśmy 10 oddziałów, 8 oddziałów klas szkół podstawowych i 2 oddziały przedszkolne. Natomiast w szkole podstawowej w Jarocinie uczniowie kształcili się w 12 oddziałach. Było to 9 oddziałów klas szkoły podstawowej i 3 oddziały przedszkolne. Natomiast w gimnazjum już ostatni rok kontynuowała nauka klasa gimnazjalna. Było to 42 uczniów w dwóch oddziałach. Jeżeli chodzi o zatrudnienie nauczycieli, to w gminie Jarocin zatrudnionych było 49 nauczycieli, z tego w szkole podstawowej w Domostawie 20 nauczycieli w wymiarze 12,52% i w Jarocinie, w przeliczeniu na pełny wymiar czasu pracy, przepraszam, natomiast w Jarocinie było to 29 nauczycieli w przeliczeniu na pełny wymiar czasu pracy 27,22, czyli łącznie nauczyciele byli zatrudnieni w wymiarze etatu 39,74. Jak Państwo zauważają, nawet i mają to zilustrowane na wykresie, W szkołach prowadzonych przez gminę Jarocin dominują nauczyciele pełnozatrudnieni, którzy są zatrudnieni w 73, stanowią zatrudnienie w 73%, natomiast nauczyciele niepełnozatrudnieni to 27% ogółu nauczycieli. Ze względu na, analizując strukturę zatrudnienia nauczycieli ze względu na stopień awansu zawodowego, największą liczbę stanowią nauczyciele dyplomowani, jest to 37 osób, nauczyciele mianowani 3 osoby, nauczyciele kontraktowi 5 osób, natomiast nauczyciele stażyści 4 osoby. Szczegółowe dane mają Państwo wymienione w tabeli numer 2 i z tego mamy, myślę, że tutaj jest szczegółowo opisane w tej tabeli, natomiast jeżeli chodzi o strukturę, to jak Państwo widzicie, z ogółu wszystkich nauczycieli zatrudnionych w szkołach 76% stanowią nauczyciele dyplomowani, 6% mianowani, 10% kontraktowi i 8% nauczyciele stażyści. Jeżeli chodzi o realizację obowiązków oświatowych wynikających z ustawy Prawo oświatowe, to gmina realizuje obowiązek z zakresu zapewnienia dowozu uczniów do szkół poprzez zakup biletów miesięcznych dla 211 uczniów dojeżdżających autobusami PKS Stalowa Wola do szkół w Jarocinie, w Golcach, w Mostkach, Sokalach i w Domostawie. Dowozimy także na podstawie tak odrębnej umowy z Zakładem Usługowym z Rudnika nad Sanem 9 uczniów do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Rudniku. W zakresie remontów w Szkole Podstawowej w Domostawie dokonano remontu nawierzchni placu zabaw w kwocie 31 893 zł 90 groszy, remontu instalacji elektrycznej 1150 zł. W Szkole Podstawowej w Jarocinie wykonana została nawierzchnia parkingu z kostki brukowej 18 400 zł 80 groszy. Jak zwykle serwis pracy kotła olejowego. Teraz mamy ten kocioł wymieniony, natomiast musimy dokonywać tych przeglądów. 746 zł. Adaptacja pomieszczenia oddziału przedszkolnego na przedszkole 94 710 zł. W ramach wyposażenia szkoły zakupiono w Domostawie pomoce dydaktyczne w kwocie 13 829 zł i 8 groszy, pomoce dydaktyczne i sprzęt elektroniczny 58 210 zł 64 grosze oraz łóżeczka do przedszkola w kwocie 2437 zł. Do szkoły podstawowej w Jarocinie zakupiono klimatyzator w kwocie 3259,50 groszy i zakup laptopów, myszy i kabli 9559,84 groszy. Gmina kontroluje obowiązek nauki. Jak co roku musimy sprawdzać, czy uczniowie, którzy Uczniowie w wieku już od 16 do 18 lat, czy spełniają obowiązek nauki. Zawsze największą taką kontrolę prowadzimy w stosunku do uczniów klas pierwszych szkół ponadgimnazjalnych. I we wrześniu 2018 roku rozpoczynali naukę w szkołach uczniowie z rocznika 2002, których zameldowanych było 46 osób na terenie naszej gminy. I z tego najwięcej osób kształci się w Nisku, jest to 14 uczniów, w Stalowej Woli 21 uczniów, w Janowie Lubelskim jedna osoba, to jest zespół szkół technicznych i w zespole szkół w Janowie jedna osoba, czyli w Janowie łącznie dwie osoby. Trzy osoby mieszkają i kształcą się poza granicami kraju, a 6 uczniów jest zameldowanych na terenie naszej gminy, ale nie zamieszkują na tym terenie i brak jest informacji o spełnianiu bądź niespełnianiu obowiązku nauki. Mamy po prostu takich uczniów, do których wysyłamy listem poleconym za potwierdzeniem odbioru informacji, ażeby nas poinformowali. Rodzic powinien poinformować wójta gminy, gdzie jego dziecko kontynuuje naukę. Wysyłamy takie listy dwukrotnie, jeżeli po prostu nie mamy odpowiedzi, wówczas kwalifikujemy go jako uczeń, co do którego nie mamy informacji, czy kontynuuje, czy nie kontynuuje. No, są takie osoby. Dofinansowane zostało szkolenie rad pedagogicznych i dyrektorów. Mają tutaj Państwo wyszczególnione, także tutaj zarówno dyrektorzy jeżdżą na szkolenia, bo te przepisy oświatowe ciągle się zmieniają. Kontraktują również szkolenia dla rad pedagogicznych, bo to też w stosunku do nauczycieli te zmiany przepisów prawa również obowiązują. W związku z tym mają Państwo tutaj wymieniony szereg tych różnych doskonaleń. Ponadto dofinansowanie studiów podyplomowych neurologopedia, dofinansowanie studiów podyplomowych przygotowanie pedagogiczne. Neurologopedia to jest nauczyciel szkoły podstawowej w Jarocinie, dofinansowanie studiów podyplomowych przygotowanie pedagogiczne to w Domostawie, dofinansowanie studiów podyplomowych gimnastyka, rytmika i taniec w wychowaniu muzyczno-ruchowym dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym to jest w Jarocinie, to jest nauczyciel z Jarocina. Są to wszystkie podejmowane te dokształcania i doskonalenia są zgodne z potrzebami szkoły. Informacje na temat osiągnięć uczniów mają Państwo w wymienionych załącznikach do sprawozdania od numeru 1 do 5. Jak co roku wykorzystujemy również dotację na zakup materiałów ćwiczeniowych i podręczników.
Na podręczniki otrzymaliśmy dotację w wysokości 32 793 zł 37 groszy i była to dotacja na uczniów klasy drugiej, piątej i ósmej. Natomiast na materiały ćwiczeniowe otrzymaliśmy dotację w wysokości 12 801 zł 62 grosze i ta dotacja objęła wszystkich uczniów. To wynika z tego, że podręczniki co 3 lata po prostu ulegają tak jakby... Co 3 lata się wymienia, bo on jest w bibliotece wypożyczany i po 3 latach tak jakby się go odpisuje i zamawia się nowy. Na takiej zasadzie to jest. W związku z tym taka jest rotacja. Raz te klasy, raz te klasy. Dofinansowaliśmy także koszty kształcenia pracowników młodocianych zamieszkałych na terenie gminy Jarocin 5 pracodawcom, którzy wyszkolili 4 uczniów w zawodzie mechanik pojazdów samochodowych, 3 osoby, cukiernik 1 osoba. Łączna kwota dofinansowania wynosi 30 655 zł i 20 groszy. Są to środki z Funduszu Pracy. Wypłaciliśmy też, jak co roku, jednorazowe dodatki uzupełniające, które w 2019 roku wynosiły 6948 zł i 37 groszy. Były to dodatki dla nauczycieli stażystów i nauczycieli kontraktowych. Także bardzo, bardzo niskiej wysokości wypłaciliśmy w tym roku te dodatki. Może od razu przedstawię też informację dotyczącą szkół prowadzonych przez inne podmioty.
Proszę bardzo.
A więc na terenie gminy Jarocin funkcjonują 3 szkoły prowadzone przez inne podmioty. Szkoła Podstawowa Fundacji Elementarz, Szkoła Podstawowa w Mostkach Sokalach prowadzona przez Stowarzyszenie i Szkoła Podstawowa w Zdziarach również prowadzona przez Stowarzyszenie Przyjaciół Państwa Jarocin. W Szkole Podstawowej w Golcach kształciło się 63 uczniów, 46 w Szkole Podstawowej i 17 w oddziale przedszkolnym. W Mostkach Sokalach 51 uczniów, 40 w Szkole Podstawowej i 11 w oddziale przedszkolnym, natomiast w Szkole Podstawowej w Zdziarach 59 uczniów, z tego 57 w Szkole Podstawowej i 2 w oddziałach przedszkolnych.
To są, przepraszam, to są z tymi internetowymi, czy ile internetowych jest?
To są z internetowymi, tak.
To są łączne liczby. Już podam Państwu. A więc tak, jeżeli chodzi o szkołę podstawową w Golcach, już Państwu mówię, ile jest internetowych, tak? Mamy łącznie 63 uczniów i na tą liczbę składają się Golce.
Ile jest?
19 uczniów jest z nauczania domowego.
Ale w której szkole?
W Golcach.
Dobrze.
Poza szkołą mamy 3 plus 8. W Mostkach 11 poza szkołą i w Zdziarach plus 17, 26 poza szkołą.
Ta tendencja jest zmniejszająca, czy się utrzymuje, czy zmniejszająca?
Tendencja jest zmniejszająca. Tendencja jest zmniejszająca, tak jak już kiedyś mówiłam, w związku z tym, że zaostrzono przepisy dotyczące wydawania decyzji o zakwalifikowaniu dziecka do spełniania obowiązku szkolnego poza szkołą, ponieważ obwarowano to opinią poradni psychologiczno-pedagogicznej, publicznej poradni, to ma bardzo duże znaczenie, i poza tym uczeń musi być zamieszkały, mieć takie zameldowanie na terenie województwa podkarpackiego. Nie może to być uczeń z Polski, po prostu z kraju, tylko musi być to uczeń z terenu województwa podkarpackiego. I ta zmiana przepisów przyczyniła się do tego, że tych uczniów z nauczania domowego w szkołach prowadzonych przez inne podmioty jest coraz mniej.
To jeszcze zapytanie pani sekretarz, subwencja na te dzieci internetowe, w jakiej wysokości?
Chwileczkę.
Proszę.
Już podam Państwu, podam po aktualizacji, może podam po aktualizacji już tej październikowej.
Ona się zmieniła ta subwencja. Dobrze.
Subwencja jest, proszę Państwa, przeliczana w ten sposób. Na ucznia szkoły podstawowej klas 1-3 poza szkołą, bo to tak wygląda, subwencja, dotacja może powiem, dotacja roczna wynosi 7150 zł 75 groszy. O subwencji nie powiem, bo nie wzięłam metryczki.
Dobrze, no to...
Powiem o dotacji rocznej. Natomiast na ucznia, tak dla porównania Państwu podam, a natomiast dla ucznia klasy 1-3 w szkole, który się uczy w szkole, jest 13 361,15, także to jest ta różnica. Widzą Państwo, tu 7150, a tu 13
Znaczna.
Prawie podwójnie.
361,15. Tak. Natomiast na ucznia klas od 4 do 8 w szkole jest dotacja w wysokości 12 856 zł 55 groszy, a poza szkołą jest dotacja w wysokości 6646 zł 14 groszy.
Dziękuję.
Tak to wygląda.
No znacznie, znacznie mniejsze.
Tak to wygląda właśnie i to też jest konsekwencją zmiany przepisów, bo Państwo pamiętają, radni, którzy byli w poprzedniej kadencji, na początku te dzieci nauczane w ramach tego nauczania domowego były finansowane 100% subwencji, a potem to już zostało obcięte na 0,6% subwencji.
No tak, pamiętamy.
Tak.
No dziękuję.
Czyli subwencja też jest odpowiednio niższa na te dzieci w
Tak,
Tak.
porównaniu.
jest niższa subwencja, bo nie jest wagą 1, tylko jest wagą 0,6 liczona.
Mhm.
Tak, tak.
Mhm.
Znaczy wskaźniki dokładamy. Wskaźnik liczymy i dokładamy. I takie są też zapisy w ustawie o finansowaniu zadań oświatowych, że gmina nie może dać mniej tym szkołom, aniżeli to wynika z subwencji. Co najmniej tą wysokość subwencji trzeba dać. Może przejdziemy teraz do zatrudnienia nauczycieli w tych szkołach, a więc <clears throat> w szkole podstawowej w Golcach mamy 16 nauczycieli w wymiarze 8,91 etatu, w szkole podstawowej w Mostkach Sokalach 13 w wymiarze 7,92 etatu, w szkole podstawowej w Zdziarach w wymiarze 8,31 etatu. Tutaj, jak Państwo widzą, w strukturze 62% stanowią nauczyciele niepełnozatrudnieni, natomiast 38% są to nauczyciele pełnozatrudnieni. Jeżeli chodzi o awans zawodowy nauczycieli, to tak podobnie jak w szkołach prowadzonych przez gminę, najwięcej nauczycieli to nauczyciele ze stopniem awansu nauczyciela dyplomowanego, jest to 23 osoby, stanowią 51%, nauczyciele mianowani 10 osób, 22%, nauczyciele kontraktowi 8 osób, co stanowi 18% i nauczyciele stażyści 4 osoby, co stanowi 9%. Jeżeli chodzi o takie sprawy remontowe, to w publicznej szkole podstawowej wymieniono piec centralnego ogrzewania, ale to było w budżecie, Państwo pamiętają. Jeżeli są jakieś pytania, to
Dziękuję Pani sekretarz. Może Panią Przewodniczącą Komisji Oświaty poproszę o głos w tym kroku. Było omawiane szeroko również na komisjach, jeśli chodzi o...
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, na poniedziałkowym posiedzeniu Komisji Oświaty, Kultury i Sportu sprawozdanie było omawiane. Głosowane nie było, ale myślę, że pozytywną opinię uzyskało, bo krytyki nie było. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję. Na gospodarczej nie były omawiane sprawozdania, więc nie będę pytała. Państwo radni macie tutaj jakieś zapytania dotyczące sprawozdania z oświaty? Jeśli nie ma, to dziękuję. Wszystko jasne, to co było jasne. Wiadomo, że są problemy w szkołach, ale to my tak. Nie głosujemy, nie, nad sprawozdaniem nie głosujemy. Proszę Państwa, ja ogłoszę 5 minut przerwy i kawę.